16 dzień, wielkie zmiany myślenia, startujemy. 16 dzień to szósty dzień pracy nad ciałem. Jesteśmy w sobocie. Sobota za każdym razem będzie takim troszeczkę podsumowaniem, tak? Czyli żebyśmy nie pędzili, tylko mieli chwilkę zastanowienia, co udało nam się już zrobić. No właśnie, pytanie, czy udało, czy to jest efekt Twojej pracy, Twoich zmagań, Twoich sukcesów i Twoich porażek? I czy to nie wygląda właśnie tak jak z żonglowaniem, że coś podrzucimy, coś nam spadnie, coś nam wyjdzie, raz, drugi, trzeci. Nie, ponieważ mamy już dwa bardzo duże obszary zagospodarowane. Duch, ciało. Masz swoje sukcesy, masz porażki. I dzisiaj, mam nadzieję, że tak jak w zeszłym tygodniu, jeśli nie wziąłeś prysznica, to żeby wziął prysznic. Czyli rachunek sumienia, jeśli jeszcze nie skorzystałeś z sakramentu pojednania, to absolutnie zaplanuj sakrament pojednania i żebyś się przygotował do jutrzejszej uczty. Bo jutro jest niedziela, żebyś pamiętał, pamiętała, że niedziela znosi wszelki post, żebyś się najadła, bo kto jest najedzony, ten nie będzie kuszony. Więc zachęcam Cię do jutrzejszej uczty, do zobaczenia, jakie sukcesy już odniosłaś, odniosłeś przy wielkiej zmianie myślenia i że przez te ponad 2 tygodnie zrobiliśmy krok do tego, żebyś był szczęśliwszy, szczęśliwsza, że drugi człowiek dzięki Twojemu uśmiechowi jest szczęśliwszy, szczęśliwsza, a absolutnie wtedy Bóg będzie się jeszcze bardziej uśmiechał, ponieważ wszyscy wtedy będziemy szczęśliwsi i tym szczęściem będziemy zarażali innych. I do zobaczenia już w poniedziałek.